Po 11 latach finał Ligi Mistrzów wraca na Wembley. Poprzednio, jak i teraz, na boisku Robert Lewandowski. Wtedy w barwach Borussii Dortmund obszedł się smakiem. Dziś jako piłkarz Dumy Katalonii spróbuje sięgnąć po trofeum drugi raz w karierze. Na drodze do tego wyczynu stoi Inter. Jest to co grać, w końcu przed rokiem nie skończyło się powodzeniem. 7. minuta, akcja środkiem w wykonaniu Barcelony. Lewandowski, który miał dzisiaj strzelać, jednak podaje do Rafinhi i to Brazylijczyk otwiera wynik. Nie musieliśmy długo czekać na gola. Bliżej triumfu Duma Katalonii. Inter szybko wychodzi z odpowiedzią. Barella rozpędził się prawą stroną, ale nie miał tu do kogo zagrać. Musiał strzelać z ostrego kąta i Ter Stegen sobie poradził. Dośrodkowanie z rzutu rożnego po tej akcji zamykał Acerbi, było całkiem blisko, choć raczej ten zawodnik nie chciał tak uderzyć. Znów jesteśmy bliżej bramki Sommera, 25. minuta. Gundogan, Rafinha, ależ klepka i Frenkie de Jong także na jeden kontakt wbija futbolówkę do siatki. Barca podwyższa i idzie po swoje. Inter na dobrą sprawę nie istnieje. Bez pomysłu, ale próbuje przedostać się pod pole karne rywala, jednak kończy się to stratą i tu za chwilę może być już po wszystkim. João Felix sam mknął na bramkę, trochę tę akcję zepsuł, ale blok Acerbiego otworzył mu jeszcze lepszą pozycję do strzału. Rafinha trafił w słupek przy próbie zamknięcia. To mogła być kropka nad i, ale jeszcze będą emocje w tym finale. Inter mimo wszystko jakieś argumenty ma. Ter Stegen musiał powstrzymać Lautaro, by Barcelona zeszła na przerwę z czystym kontem. W drugiej odsłonie uaktywnił się Thuram. Francuz szukał Barelli, ale golkiper wygarnął pomocnikowi piłkę spod nóg. Kto jeszcze nie próbował? Chociażby Mkhitaryan. No i to właśnie Ormianinowi rywale odpuścili. Dali swobodnie wejść w pole karne i mamy 1-2. Inter łapie kontakt, a że w ostatnim czasie dużo gościli na połowie rywala, może ich to napędzi do wyrównania. Kolejną akcję napędza Çalhanoğlu. Jego podanie nie znajduje adresata, Araujo zgrywa do bramkarza, a ten chyba cofnął się w czasie ładnych parę lat. Alexis Sanchez od dawna nie jest przecież jego klubowym kolegą, no i Chilijczyk dostał niezły prezent. Ter Stegen jednak cudem naprawił swój błąd. To była wyśmienita okazja. Jeszcze później Lautaro próbował zaskoczyć z dystansu. Barcelona w drugiej połowie zupełnie inna niż w pierwszej. Po zmarnowanej okazji na dobicie Interu stała się niespokojna i oddała pole. Nerazzurri dalej naciskają. Ostatnia akcja, trybuny wstrzymują oddech. Lautaro ma piłkę meczową na nodze. Pudło i to jest koniec meczu. Tradycji stało się zadość. Gdy Jurgen Klopp odchodzi z jakiegoś klubu, FC Barcelona jest najlepsza w Europie. Inter drugi raz z rzędu zrobił jeden krok za mało. Duma Katalonii po dwóch fatalnych latach, gdy spadała do Ligi Europy, wraca na szczyt. Choć początek był trudny, z czasem doszli do takiej dyspozycji, jakiej się oczekiwało. Odprawili obrońcę tytułu, zapewnili niesamowite emocje w półfinale, teraz odbierają to, co im się należy. FC Barcelona wygrywa ostatnią edycję Ligi Mistrzów w starym formacie. Czyni to po raz szósty w historii.
Znów z Xavim, tym razem jako trenerem. 125 meczów za nami, drabinka dopełniona, zatem możemy przejść do podsumowania. Tak jak mówiłem już w poprzednim odcinku, Mbappe najlepszym strzelcem turnieju. Za nim z 8 golami Immobile i Rafa Silva. Ci, którzy strzelali bramki dla Barcelony w finale, zrównali się z Robertem Lewandowskim, tym samym Duma Katalonii ma trio najskuteczniejszych po 5 bramek każdy. Robert Lewandowski został też najlepszym asystującym zawodnikiem Barcelony. O jedno ostatnie podanie więcej zaliczyli Kolo Muani oraz następca naszego napastnika w Bayernie, Harry Kane. Yann Sommer w finale puścił więcej goli niż Ter Stegen, ale na przestrzeni całego turnieju spisał się nieco lepiej. 6 razy kończył mecz z czystym kontem. Należy pochwalić Trubina z Benfiki. Wykręcił dobry wynik, a do spółki z Ramsdale'em i Costą zagrał najmniej. Podsumowanie nieligowe, zatem zdecydowanie krótsze. Ograniczymy się tylko do widocznych aspektów. Sędziowie pokazali tylko 3 czerwone kartki. Karnych też nie było dużo, wyróżnia się jednak skuteczność. Tylko jedna jedenastka została spudłowana, co ciekawe przez Roberta Lewandowskiego. Średnia goli na mecz całkiem przyzwoita, na pewno bliższa rzeczywistości niż przed rokiem. Rafa Silva był autorem jedynego hat-tricka. Ostatnim elementem podsumowania wybór najlepszego zawodnika turnieju. Po raz kolejny naprawdę trudno było mi dokonać wyboru i może wbrew pozorom nie używałem tu koła fortuny. Felipe Anderson, bo bez jego bramek przeciwko Bayernowi w 1/8 finału i genialnego występu na Old Trafford, Lazio z pewnością nie powąchałoby półfinału. To nie był turniej indywidualności, wszystko zależało od całokształtu, jaki prezentowała drużyna i w moim odczuciu wyszła z tego najlepsza wirtualna Liga Mistrzów w historii kanału. Dziękuję już zatem za uwagę, w tym materiale to wszystko. Kolejna edycja, jeśli dojdzie do skutku, oczywiście już na nowych zasadach. Ja już się żegnam, do zobaczenia w innych filmach na wirtualnych ligach.